Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni.
Już. Proszę. Dzień dobry.
Chciałam zabrać głos przed, tą, przed głosowaniem, ale się wstrzymałam, bo widzę, że no, chciałam, jednak, jednak teraz zdecydowałam się zwrócić Państwu na pewne fakty uwagę. Gdybyście Państwo przeczytali wniosek do podjęcia uchwały, uzasadnienie, w którym wyraźnie jest stwierdzone, że kwestia będąca przedmiotem tej petycji była przedmiotem rozważań sądów administracyjnych, nie jednego. I sądy administracyjne, wojewódzkie sądy administracyjne jednoznacznie stwierdziły, że brak jest przepisów prawnych stanowiących podstawę do tworzenia przez Radę funkcji społecznych asystentów. Tym bardziej do ustanawiania unormowań dotyczących zasad ich funkcjonowania. W ustawie o samorządzie gminnym nie ma takiej podstawy prawnej. Dlatego Rada nie ma podstawy prawnej do podejmowania uchwały. Słyszałam wypowiedzi mm, Państwa radnych, oprócz, e, oprócz wypowiedzi pana radnego Tomasza Sulimy i końcowej, końcowego stwierdzenia pani radnej Danuty Karniewicz, która stwierdziła, że brak jest podstawy prawnej do podejmowania, do uwzględnienia petycji, wnoszącego petycję. Pan radny Artur Żukowski stwierdza, że posłowie mogą, bo posłowie mają swoich asystentów. Tak, bo posłowie mają podstawę prawną do tego, aby takich asystentów powoływać. Natomiast Rada Miasta, samorząd, samorząd nie ma takiej podstawy prawnej. To tyle. Dziękuję.
Dziękuję.